Szybka pato aktualizacja z miasta, z Camagüey na Kubie. Ech, jestem poza ośrodkiem. Chciałem poodwie- poodwiedzać takie tereny tutaj Camagüey. Mam pokój prywatny. E, tragedia, bo na Kubie nie ma nigdzie prądu po dwanaście godzin, więc nie ma klimy, nie ma, no nie ma nic, nie? Akurat ja tu nie mam okien żadnych, mam tylko jedno okno takie niby malutkie, więc jest bardzo ciemno w pokoju. Staram się ogolić, no ale jakoś tu się ogolę, nie? Improwizacja. Czyli mówię, bez tego, bez klim, tfu, bez prądu. Czy wiadomo, klima tu jest, tak? Ale klimy nie ma, no bo nie ma prądu. Jest tutaj ludzie w pokoju, bo to jest na samym poddaszu. W pokoju to jest czterdzieści stopni chyba ciepła. Jest, jest, jest masakra. Odzwyczaiłem się od takich upałów. Więc wyobrażacie sobie, jak, jak tu się śpi. Ale spoko, spoko. Dzisiaj będę szukał innej kwatery, bo jednak ta troszeczkę mi nie podchodzi. Ze względu na... No w ogóle jest jeden pokój, kibel jest, drzwi nie ma, więc to takie kurde trochę dziwne to jest. I na przykład jak jestem, jak tu ktoś chodzi, na przykład na zewnątrz, tamta, ci co mają to mieszkanie, no to tu wszystko nie ma firanki, <laughs> nie ma prywatności. Słychać, że to jak tam pani coś robi na dole, więc robię wypad, będę robił wypad z tego raju, nie? Dobra, słuchajcie, na szybko, bo internet tutaj zawodzi. jedenaście lajków, pan Pikuś napisał. Wyłączanie, aha, jak ta, jak ta skończyła się akcja z wyłączaniem silnika? Kurde ludzie, może jeszcze z trzy odcinki będą. E, jak tylko przyjadę, od razu je wrzucę. E, I jak się skończyło? No dosz, wyszło z tego, że był problem z, już teraz nie pamiętam, z sensorem presji oleju. Więc ja już tam nawet na filmikach mówiłem, nie? Że, że do tego doszli podczas jazdy, że to musi być to, ale już nie chcieli, żebym tego robił. Podczas trasy, tylko że po prostu, żeby wrócić do Montrealu, żeby to zrobić, tak? Więc im, im dalej trasa trwała, tym bardziej wyłączało mi ciężarówkę już na prostych. To wszystko będzie w filmikach, bo te ostatnie dni to były mistrzowskie, nie? Ja na przykład podczas, nie ludzie, nie, nie żartuję wam, zobaczcie na filmikach. Podczas ostatnich dni wyłączałem ciężarówkę no tak co dwie minuty, nie? Więc, więc wyobraźcie się, przez cały dzień, no nawet nie więcej niż co minutę, bo to Dobra, no nieważne. Niech będzie, że włączałem pięćdziesiąt razy na minutę ciężarówkę, nie? E, tfu, na godzinę. czterdzieści pięć razy. To policzcie razy w ciągu jedenastu godzin to wychodzi, nie? I co paradoks, jadąc, jak ciężarówka była wyłącz-, wyłączona, nie działał licznik, znaczy licznik nie działa, więc mi wyszło na przykład, że jak ja na przykład zrobiłem tysiąc kilometrów w ten dzień, tak naprawdę na liczniku wyszło mi, że zrobiłem dziewięćset, czyli ciężarówka przejechała sto kilometrów na luzie, bo musi-, bo tyle razy ją wyłączałem, po prostu no nie dało się jechać, tak? A chci-, a nie chcieli, żeby robić te-, nie chcieli, żeby ro-, robić tego w trasie, tylko już zaczekać do Montrealu, więc przemęczyłem, przemęczyłem się, wzięli tą ciężarówkę w, za przeproszeniem w piździec i dali mi inny egzemplarz, taki sam, tylko że numer większy, który o wiele lepiej działa, nie? dziewięć lajków James Dean. Aha, kiedy, star, kiedy filmiki ze starym dwa sześć sześć będą, wie, wiecie jak u mnie to jest cholera, no wszystko spóźnione, wszystko będzie, wszystko będzie, staram się naprawdę nadrobić. No będzie spóźnione, ale będzie wszystko, będzie wszystko, dużo nagrywałem. Tak z mojej perspektywy, no wiecie co się dzieje, nie? Moja perspektywa. A, więc każdy moment, co, co mogłem, tam coś tam zawsze było nagrane, nie? Będzie tam kilka, no będzie, z, nie wiem ile odcinków. No. Tak szacuję z cztery, pięć po czterdzieści pięć minut, nie? Więc zdrówko James Dean. I teraz po cztery lajki były. Krzych, krzych. Tak mi się wydaje. Krzych, krzych, cztery lajki. Popraw datę, bo w lutym nie było ostrości. Ostatnia patoaktualizacja napisałem dwadzieścia dwa zero dwa, więc jest zmieniana na dwadzieścia dwa zero dziewięć, bo w lutym nie ma ostrości, jak wiadomo, nie? A w lipcu jest, nie? Następny Greg, jakiś tam Holender, źle napisałem teraz. Greg coś, wybacz Greg, cholera, bo na szybko pisałem twoje imię. cztery, trzy, Szambo, szansa, cholera, że ja za szybko pisałem. Aha, czy, czy rura od szamba sawna czy sztywna? Niech będzie sawna. Albo sztywna niech będzie też, no. Pół na pół może być. I ostatni też cztery lajki. Arkadiusz. O kurde, Arkadiusz Szczuściński, że i dobrze, kurde, ludziska, ja na, na przykład na szybko napisa-, na szybko pisałem, więc bazgroły takie. Cztery. Z żoną Ciebie oglądamy. Eee, I pozdrawiamy z Otwocka, więc pozdro Arek i żona z, do, do Otwocka, z, Jezu, do Otwocka, z Otwocka. Pozdro. Dziękuję, nie oglądajcie tego gówna. I tak na szybko, jak wygląda mój pokój. To jest jeden, jeden pokój tylko, nie? Jeden pokój jest. Kurde, będzie tam ktoś chodzi. Nie chcę w majtkach wychodzić. To jest taki ten.
Taki mam pokój. I no tu mam takie okno, tak. No i tu jest. Wchodzę do kibla, nie ma oczywiście prądu, więc kibel bez drzwi, tak? Więc tak to wygląda mój pokój. A się muszę, kurde, ubrać, więc jestem tylko w takich shortach jakby. A, ale chcę, chcę cholera prysznic wziąć. Nie ma ciepłej wody, będzie letnia, ale dobra, bo letnia na takie gorąco to i tak będzie dobrze, więc dziękuję za uwagę, nie oglądajcie tego gówna. Pozdrawiam serdecznie, pozdro z Kuby. Vamos, putos, vamos, te sprawy. I do zobaczenia nigdy. Aha, no za tydzień może jakaś następna patoaktualizacja, jeżeli nie zdechnę z gorąca tutaj. <laughs>